Chcę Wam pokazać jedno z najbardziej niesamowitych miejsc w Stanach. To jest Dolina Śmierci. Jesteśmy w Dolinie Śmierci. Najniżej położonym miejscu w Ameryce Północnej. osiemdziesiąt metrów pod poziomem morza. Nie w tym miejscu, w którym ja jestem. Ja jestem mniej więcej na, na poziomie morza, a najniższy punkt jest osiemdziesiąt stopni. Dolina Śmierci wzięła swoją nazwę od osadników, którzy w dziewiętnastym wieku tutaj sobie podróżowali i z powozami weszli do tej doliny i nie mogli z niej wyjechać. I po tygodniu jazdy przez dolinę zjedli konie. Zjedli konie, porzucili powozy i wtedy na piechotę wyszli z tej doliny. No miejsce jest nieprawdopodobne, zupełnie docenił je George Lucas, który tutaj kręcił. Tu w tym, znaczy nie dokładnie w tym miejscu, w którym jestem, ale w, w okolicy George Lucas kręcił sceny z planety Luke'a Skywalkera. Ta planeta częściowo znajdowała się w Maroku, ale częściowo znajdowała się też tutaj. E, więc jak oglądacie Gwiezdne Wojny, to pomyślcie o tym miejscu. Jest nieprawdopodobnie <laughs> gorąco, jest pięćdziesiąt stopni. Mamy na termometrze w samochodzie pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Kłaniam się nisko, do zobaczenia z jakichś chłodniejszych miejsc.